Służba więzienna od jakiegoś czasu boryka się z naborem chętnych kandydatów do pracy w służbach penitencjarnych. Dlatego to porozumienie, mamy nadzieję, że umożliwi nam przedstawienie młodzieży charakteru naszej pracy, naszego obciążenia psychicznego, fizycznego. Przedstawiamy i oferujemy rzeczy, które służba więzienna może im zaoferować. Wynagrodzenia, stabilność. Dlatego areszt śledczy w dniu dzisiejszym podpisał to porozumienie i dostrzegamy w tym dużą szansę na nabór do służby więziennej kandydatów odpowiednich, z odpowiednimi predyspozycjami i z, z taką świadomością, co ich czeka w służbie więziennej. Będzie to dwojakiego rodzaju współpraca, będzie, będą to spotkania kadry penitencjarnej z, młodym, z młodymi ludźmi w klasach szkolnych. Również będziemy zapraszali do naszego prudnickiego więzienia. Chcemy pokazać młodzieży to więzienie nie tylko z zewnątrz, ale i od wewnątrz, jak to wygląda, oczywiście z poszanowaniem godności osobistej skazanych, którzy przebywają w naszej jednostce.
Tak, to porozumienie przede wszystkim otwiera dodatkowe możliwości, przede wszystkim dla uczniów kształcących się w kierunku resocjalizacyjnym w obrębie klas mundurowych. Na pewno zajęcia będą dużo ciekawsze, horyzonty będą poszerzone, jeśli chodzi właśnie o znajomość specyfiki pracy służb mundurowych, w tym przypadku służb więziennych. No i nie ukrywam, że to uatrakcyjnienie zajęć wpłynie już w następnym roku na zwiększone zainteresowanie właśnie kształcenia młodzieży w tym kierunku w naszej szkole. W ramach zajęć praktycznych, w ramach odbywania praktyk nasi uczniowie będą gościć właśnie w murach aresztu śledczego w Prudniku i, i, i nie tylko, bo w wyniku reformy służb więziennych no, cała dyrekcja będzie w Nysie i, i tutaj pan dyrektor Nysy również obiecał, że włączy się właśnie w tą współpracę. To, co się dzieje w tym zakresie w województwie opolskim, no nie jest nam obce, a na pewno będziemy się rozwijać właśnie w tym kierunku.